Nawiedzenie świętej Elżbiety. Matko Boża, jestem. Odpowiadam na Twoje wezwanie z Fatimy i proszę Cię pokornie, abyś wybłagała mi u Boga łaskę medytacji. Wiem, Maryjo, że jesteś przecież moją mamą. Kochasz mnie i jak matka dziecku. Pragniesz mi opowiedzieć o sobie, o tym, co przeżywałaś, co czułaś, jak kochałaś Jezusa, jak każdego dnia podejmowałaś drogę wiary i duchowego zmagania o wierność Bogu we wszystkim. Zabierz mnie, proszę, dzisiaj ze sobą w drogę do Twej krewnej, świętej Elżbiety, Zachariasza, Jana Chrzciciela żyjącego pod sercem Elżbiety. Wiele razy czytałem opis z Ewangelii świętego Łukasza o Twej drodze do Elżbiety, ale przeczytam go teraz, jeszcze raz. Wszak Boże Słowo zawsze jest żywe i to, co odsłoniło mi kilka dni wcześniej, będzie inne od tego, co odsłoni mi dzisiaj. Słowo Boże ma to do siebie, że choć czytam je ludzkimi oczami, słowami i sercem, to w gruncie rzeczy nie ja czytam Słowo Boże, ale Słowo Boże czyta moje życie. Duchu Święty, otwieraj me serce, umysł i wszystkie moje władze na przyjęcie tego, co przeczyta mi dziś Słowo Pana o Maryi i o moim życiu. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana.
Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mnie Wszechmocny, święte jest Jego imię. A swoje miłosierdzie na pokolenia i pokolenia zachowuje dla tych, co się Go boją. On przejawia moc ramienia swego, rozprasza ludzi pyszniących się zamysłami serc swoich. Strąca władców z tronu, a wywyższa pokornych. Głodnych nasyca dobrami, a bogatych z niczym odprawia. Ujął się zasługą swoim Izraelem, pomny na miłosierdzie swoje, jak przyobiecał naszym ojcom na rzecz Abrahama i jego potomstwa na wieki. Maryja pozostała u niej około 3 miesięcy. Potem wróciła do domu. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. W tym jednym zdaniu zawarta jest tajemnica Twojego długiego wędrowania, Maryjo. Z Nazaretu do Ain Karim, gdzie mieszkali Zachariasz i Elżbieta, jest około 150 kilometrów. Takiego odcinka drogi nie przechodzi się przez kilka chwil. To najmniej 3 dni pieszej wędrówki. Maryjo, co działo się w Twoim sercu, gdy krok za krokiem oddalałaś się od Nazaretu i zbliżałaś do Ain Karim? Z kim szłaś? Na pewno nie sama, bo samotna wędrówka była zbyt niebezpieczna. O czym myślałaś w drodze? O zwiastowaniu anioła? A może o dziecku Bożym, które Duch Święty począł w twoim łonie? Bałaś się? Czy cieszyłaś?
Maryjo, tak wiele mam pytań dotyczących tej drogi, a tak mało znajduję odpowiedzi. Łukasz, ewangelista, zapewne od ciebie wiedział, że poszłaś wtedy w góry z pośpiechem. Co było przyczyną tego pośpiechu? Sama chciałaś iść? Czy raczej mam myśleć, że prowadził cię w tę drogę Duch Święty? Im dłużej przyglądam się twemu wędrowaniu do Ain Karim, tym częściej myślę, że wyprowadził cię w tę drogę Duch Święty. A samo przynaglenie Ducha Świętego, abyś poszła, było tak silne, tak dojmujące, że nie mogłaś zwlekać. I poszłaś z pośpiechem. Jeśli tak, to nie mogę sobie nie zadać pytania o to, jak ja słucham w sobie natchnień Ducha Świętego. Przecież Boży Duch mówi do mnie. Tylko czy ja go słyszę? Ty, Maryjo, nie zagłuszyłaś w sobie wołania i działania Ducha Świętego, a przecież byłaś w takiej sytuacji, w której o zakrzyczenie i zagłuszenie w sobie delikatnego głosu Bożego Ducha było tak łatwo. Tyle niezwykłych rzeczy zdarzyło się w twoim życiu w przeciągu kilku chwil. Przyjście anioła Gabriela, rozmowa z nim, wiadomość, że zostałaś wybrana na Matkę Boga, poczęcie Syna Bożego z Ducha Świętego i wiadomość, że krewna twoja Elżbieta, chociaż jest w podeszłym wieku i niepłodna, poczęła dziecko. To tak wiele dla ludzkich myśli, emocji, dla obaw i lęku, który jakże łatwo opanowuje nasze ludzkie serca. I w emocjach, w lęku trudno usłyszeć głos Ducha Świętego. Zazwyczaj słyszymy właśnie krzyk emocji. Natychmiast nasze myśli kreują przyszłą rzeczywistość, choć nie wiemy, czy to się wydarzy. I uciekamy od chwili obecnej, karmiąc się własnymi wyobrażeniami o tym, co będzie i jak my to przeżyjemy. W tym nie ma miejsca dla Bożego Ducha, dla Bożych natchnień. Maryjo, dziękuję Ci za to, że Ty zawsze uważnie słuchałaś natchnień Ducha Świętego. Ucz mnie, proszę, takiego uważnego słuchania Boga, słuchania zawsze i we wszystkim.
Słuchania, które skupiać mnie będzie na chwili obecnej i pozwoli mi wierzyć, tak jak Ty wierzyłaś, że chwila obecna, że właśnie ta chwila jest wypełniona łaską Bożą. Bo łaska Boża przywiązana jest do zdarzeń, a nie do wyobrażeń. Łaska Boża prowadzi Cię, Maryjo, do Ain Karim. Łaska Boża uczyniła Cię zdolną do przyjęcia daru wcielenia i Bożego macierzyństwa. Łaska Boża prowadzi Cię przez całe Twoje życie i pozwala Ci żyć wiarą, nawet w najtrudniejszych doświadczeniach. Myślę często o tym, co czułaś, gdy zbliżałaś się do domu Zachariasza i Elżbiety i z oddali patrzyłaś na ich domostwo. Czy szłaś do Elżbiety po to, aby upewnić się, czy prawdą było to, co powiedział ci anioł Boży, że krewna twoja Elżbieta już 6 miesięcy cieszy się życiem, które nosi pod swoim sercem i z radością oczekuje na narodziny syna, choć jest kobietą bezpłodną i w podeszłym wieku? Niektórzy mówią, że szłaś z niepewnością, że chciałaś niejako sprawdzić prawdziwość słów i zapowiedzi anioła Gabriela. Ale nie wydaje mi się, że tak właśnie było. Ty, młodziutka dziewczyna, która jeszcze nie rodziła, ale zapewne widziałaś inne kobiety rodzące dzieci. Wiedziałaś, że Elżbiecie potrzebna będzie pomoc i wsparcie. I chyba czułaś, że w duchowy sposób połączyła was wielka tajemnica działania łaski Bożej. Szłaś w odwiedziny do tej, która doświadczyła niepojętego i po ludzku niemożliwego działania Boga. Szłaś, aby razem z nią dzielić tajemnicę swej duszy. Duszy, która doznała cudu nawiedzenia Boga, cudu poczęcia Boga we własnym łonie i w sercu. Maryjo, jakże pięknie zostało spełnione w Tobie pragnienie spotkania z Elżbietą i dzielenia z nią doświadczenia nieskończonego miłosierdzia Boga.
Ledwie Cię zobaczyła, ledwie poczuła, że dzieciątko w jej łonie się poruszyło. Natychmiast zrozumiała i duchowo, wewnętrznie pojęła, jakiego cudu łaski Bóg dokonał w Tobie. Kiedy powitała Cię słowami: błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, a skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Jakże musiało się rozradować Twoje serce, a dusza jakiego musiała doznać zachwytu Bożą miłością, miłosierdziem i opatrznością, że wyśpiewałaś, Maryjo, Magnificat. Ten wielki śpiew Twego niepokalanego serca, które nie mogło pomieścić w sobie szczęścia, miłości, dziękczynienia i uwielbienia, ale musiało to wszystko wyśpiewać, wypowiedzieć, aby Bóg był uwielbiony. Maryjo, jak delikatne i czyste jest Twoje serce, że widzi tak wiele Bożych łask i zmiłowań. Patrząc na świat czystym sercem, widzisz, Maryjo, ogrom Bożego miłosierdzia rozlanego w świecie, w dziejach ludzkości, w Twoim życiu i w życiu każdego człowieka. I z tego doświadczenia rodzi się w Tobie modlitwa uwielbienia Boga. Maryjo, proszę Cię, pozwól mi wsłuchiwać się w modlitwę Magnificat. Pozwól mi poznać tajemnicę Twego niepokalanego serca, całkowicie zanurzonego w Bogu, aby i moje serce rozradowało się Bogiem i wyśpiewało moją modlitwę uwielbienia Boga za wszystko, co uczynił i co czynić będzie w moim życiu. Elżbieta zdumiona jest tym, że Matka Boga ją nawiedza. I ja doświadczam ogromnego zadziwienia, wypełnionego wdzięcznością, bo przychodzisz do mnie, Maryjo. Dotykasz mojego serca. Powoli odsłaniasz mi tajemnicę Twojej duszy, Twojego życia. A wszystko to dzieje się w wierze, w miłości, w modlitwie. Ewangelia uczy, że pozostałaś u Elżbiety około 3 miesiące. 3 miesiące to wiele dni. Dni, w czasie których rozmawiałaś z Elżbietą, pracowałaś razem z nią. Razem rozważałyście słowa Pisma i razem się modliłyście, oczekując na dzień narodzin Jana, a potem Jezusa. Co czułaś, Maryjo, gdy przebywałaś z Elżbietą, gdy patrzyłaś na niemego Zachariasza, gdy narodził się Jan? Jak wtedy modliłaś się, Maryjo? Jak wspominałaś zjawienie się anioła i moment poczęcia z Ducha Świętego? Tego nie wiem. Ale będę tak jak dzisiaj starać się każdego dnia spotykać się z Tobą, Maryjo, aby Cię poznać. Abyś mogła, tak jak kiedyś z Elżbietą, przebywać ze mną, ze mną się modlić, pracować, rozważać Słowo Boże. Ufam, Maryjo, że nauczysz mnie słuchać Ducha Świętego, rozważać to, co Duch Święty do mnie mówi i spełniać te Boże natchnienia w codzienności. Maryjo, nawiedzająca świętą Elżbietę, proszę, bądź ze mną każdego dnia, w każdej chwili. Nie tylko przychodź do mnie, ale pozwól mi ukryć się w Twoim niepokalanym sercu, w Twoim łonie i ucz mnie kochać Jezusa. Kochać Go tak, jak Ty Go kochałaś. Bądź błogosławiona, Maryjo, dzisiaj i na wieki. Amen.